Dzień dobry, witajcie, Szumo z tej strony, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj na polu bitwy mamy Opel Mokka. Z tego co kojarzę, to jest diesel jakiś 1.6 chyba. Słuchajcie, postanowiłem nagrać taki materiał odnośnie nowego diagnoskopu. Zrobimy sobie test. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić w jednym odcinku. Jeżeli nie uda się, to będą kolejne odcinki. Myślę, że zainteresuje Was ten nowy diagnoskop, który się pojawił na rynku. Natomiast tam już jakieś filmy na kanale są, także częściowo już tam coś można sobie zobaczyć. Będę dobierał sobie różne tam marki. Dzisiaj akurat mamy Opla. Zobaczymy jeszcze, pewnie jakieś nagram materiały odnośnie tego diagnoskopu na innych markach, na innych modelach samochodów. Także zapraszam, będziemy sobie testowali. Obudowa konkretna. Tu mamy aparacik, tu jest rączka metalowa, także solidny, taki dosyć, słuchajcie, 10 cali. Tutaj mamy gniazdo, gniazdo USB i gniazdo ładowania. No i tu mamy włączanie nasze, wyłączanie, on już się tutaj nam uruchamia. Dobra, posłuchajcie, fajna funkcja, od razu na wstępie pokażę Wam taką fajną funkcję, bo to jest taka fajna funkcja w nim. Na wierzchu, jak widzicie, jest taki pasek tu. O. Możemy go sobie przemieszczać w różne miejsca. Jest to nasz rekorder i on nam nagrywa wszystko to, co robimy na diagnoskopie. Bardzo fajna, przydatna rzecz, powiem szczerze, nie spotkałem się z tym jeszcze w jakimś innych diagnoskopach i samo to już jest bardzo fajne. Oczywiście do internetu możemy też wejść, tutaj mamy znaczek tak jak Chroma, prawda, i tam sobie wchodzimy w internet, prawda, mamy połączenie sieciowe. Nacisnę sobie to. Jak widzieliście, był komunikat Starting Recorder. To znaczy, że wszystko to, co się dzieje w tej chwili na tablecie, to co my robimy, on nam to rejestruje i nawet gdybyśmy kiedyś tam, powiedzmy, robili jakąś diagnozę jakiegoś auta, powiedzmy, i one by na nas wróciło, powiedzmy po tygodniu, po dwóch czy po miesiącu, można sobie wtedy odnaleźć zapisany, powiedzmy, ten właśnie rekord, tak, czyli nagrywanie naszego obrazu i wtedy możemy sobie wrócić. Dobra, słuchajcie, jedziemy, inteligentna diagnoza. Tu jest coś takiego jak inteligentna diagnoza.
No, jak widzicie, Opel Mokka 2015 rok nam już wszystko pokazał. I teraz w lokalną diagnostykę wejdziemy. Możemy sobie tutaj wejść, on nam wejdzie w lokalną diagnostykę. Potwierdzamy mu auto i chcemy nie system scan na przykład, tylko chcemy raport. Wchodzimy w raport i mamy takie drzewo genealogiczne rozrysowane i możemy sobie teraz tak, przejść sobie w system list. Będziemy mieli wszystkie nasze po kolei tradycyjnie rozpisane nasze sterowniki, ale możemy wejść sobie w drzewo takie genealogiczne i zrobić smart scan i tam, gdzie ta żółta punkt się przemieszcza, tam on skanuje, diagnozuje on nam ten system. System normalny wyświetla się na zielono, system czerwony jako jest, że ma błędy. Niebieski to, że skanuje, natomiast to akurat nie w tym momencie. Musielibyśmy wejść w inną opcję, żeby nam pokazał, jakie ma sterowniki gotowe do przeskanowania. Wtedy one nam się zaświecą na niebiesko, szare, znaczy, że ich nie widzi albo nie ma. Jak widzicie, mamy sporo tego i teraz tak, żeby w miarę szybko zobaczyć, jakie tutaj są błędy w tym drzewie genealogicznym. Zobaczcie, w BCM jest 16 błędów, to jest aż nawet niepojęte. Zobaczymy, czy nie miał utraty napięcia. Naciskamy sobie na ten czerwony kafelek, rozwija nam się lista i tu mamy tą naszą listę błędów. Tutaj tak samo, power low, tak jak myślałem. Słabe napięcie mogło być w aucie i wyrzucił w SRS-ie. Też mamy. Zamkniemy to wszystko i teraz zobaczcie, że z tej pozycji możemy wejść na przykład sobie w, dajmy na to radio. Możemy nacisnąć sobie funkcję Enter i połączy nam się z naszym radiem, prawda? Czyli już się połączy, skomunikuje się z naszym naszym sterownikiem. Ja jeszcze sobie wezmę, słuchajcie, długopis taki, bo palcem to tak niefajnie jest pokazywać, więc sobie możemy zrobić tak, Enter, wchodzimy i on sobie tutaj nam pokaże te nasze radiowersja i tak dalej, radio. I tu przeczytamy sobie Przeczytał nam te nasze błędy, pokazał nam te nasze błędy, prawda? Tu możemy sobie nacisnąć tłumaczenie, już mamy przetłumaczone. Obwód niskiego prądu, zasilania modułu sterującego, czyli tak jak podejrzewałem, że mogło tutaj coś być nie tak z napięciem, bo za dużo błędów występuje na raz. Cofamy się z powrotem. No to dobra, wejdźmy sobie, możemy wejść tak, już po tym drzewie genealogicznym, jak widzieliście, możemy sobie wejść właśnie w ten sposób i nacisnąć Enter i jesteśmy tu, jak widać. Ale również z tego drzewa możemy wejść w system list i mamy dokładnie taki sam standardowy. I tutaj naciskając nam się rozwijają nasze błędy. Połączymy się z tym systemem i przeczytamy sobie nasze błędy. To są właśnie nasze błędy. Wejdźmy w tłumaczenie sobie, jak ktoś nie zna angielskiego. Często słuchajcie, no, zadajecie mi tam pytania w komentarzu, a jak sobie radzi z językiem polskim i tak dalej. Słuchajcie, no dzisiaj jakiś standard obowiązuje, powiedzmy tak, no, jeżeli ktoś by chciał warsztat sobie jakiś tam powiedzmy otworzyć, czy wybrać jakiś konkretny diagnoskop, no to nie oszukujmy się, no trochę tego angielskiego języka trzeba znać, bo tak jak diagnoskop nam powiedzmy przetłumaczy język, powiedzmy na polski, czy mamy opisy w języku polskim, tak pewne rzeczy w samochodzie nie są przetłumaczone i samochód nam ich nie przetłumaczy, więc... No ale dobra, to taka moja uwaga. Tu mamy, zobaczymy, co my tu za błędy mamy. Tu mamy wszystko, lampy. Tutaj mamy control, moduł kontroli, czyli spadek napięcia i coś jest dużo błędów z komunikacji. No dobra, ale już nie będziemy się, że tak powiem, za długo z tym bawili, bo tu chodzi o pokazanie właściwie możliwości.
Zrobimy sobie, wyczyścimy sobie wszystkie nasze. Na dole mamy tu clear, czyli wyczyść. On teraz nam czyści wszystkie błędy ze wszystkich sterowników. Zobaczymy, co nam z tego wszystkiego wyjdzie. Wszystkie poletka powinny wyjść na zielono, te, które są dostępne. Błędy są wyczyszczone, słuchajcie. Czyli mamy wszystko czyste. System list, mamy odfajkowane wszystko na zielono. System topology. Dobra, wyjdziemy sobie z... Czy chcę odejść? Tak, chcę odejść. Dobra, słuchajcie, tak wygląda inteligentna diagnoza. Tu mamy oczywiście upgrade, tu mamy aktualizację, tu mamy lokalną. Możemy sobie wyszukać sami konkretny pojazd, jak nie chcemy właśnie tamtego skanowania, to tu mamy, wybieramy sobie amerykańskie, europejskie, azjatyckie, tu mamy europejskie i tu mamy same europejskie. Jest tego tutaj dosyć sporo, tu mamy azjatyckie marki, tu mamy chińskie, już mnie nawet, tu mamy amerykańskie. Sporo nawet dosyć tych amerykańskich jest. No ale my chcemy sobie tą inteligentną diagnozę, prawda, więc on nam sam z automatu szuka. Ale niekiedy zdarza się, że nie da rady tego zrobić z automatu po prostu, bo nie znajdzie, nie rozpozna. Zdarza się też tak. No i to już, że tak powiem, widzieliśmy, mieliśmy już tu ten nasz ekran mieliśmy, to już widzieliśmy. Potwierdzimy, że to jest to, wchodzimy w raport, system scan. Co my sobie tu możemy zrobić? System list sobie wejdziemy i wejdziemy sobie w engine 1.6. A, zaraz musimy sobie tu zaznaczyć. System start stop, tak, nie. I on teraz ładuje nam tutaj. Teraz mamy tak błędy.
Ale wejdziemy sobie Rate Data. No dobra, wejdźmy sobie w ten Engine Data, czyli wszystkie parametry silnika. Mamy data 1. Wybierz wszystko, potwierdź. I on teraz pokaże nam parametry z silnika. Tu mamy parametry. Wejdźmy sobie jeszcze Fuel System Data. Wybierz wszystko. Tu mamy na dole zaznaczone, ile mamy pozycji. 39, 39 zaznaczonych. Potwierdzamy i wchodzimy. Tu mamy napięcia, ciśnienie 102 kilo barometryczne, 102 kPa, czujnik MAF 0 gram, bo silnik nie pracuje. Czujnik mapy. Pokazuję Wam po prostu tutaj, jak gdyby tutaj mamy HO2S, czyli sondy. Wybierz wszystko, potwierdź. Tu mamy wtryski, czujnik MAF, czujnik ECT. Tu pokazuję, ile czasu auto stoi nieuruchomione. Wszystko liczy, słuchajcie. Tu mamy HO2S1 3%, HOS2, drugi czujnik 0%. Tu mamy wszystkie dane z naszych sond. No i tutaj wybieramy sobie tu fuel, tu mamy wydech, prawda? Tu mamy cooling, engine cooling, tak, czyli mamy ogrzewanie i chłodzenie engine. Tutaj mamy data, wszystkie nasze dane. No i tak dalej. Już nie będę tego, słuchajcie, tłumaczył, chyba że zrobię jeszcze jakieś parę filmów. Wtedy omówimy sobie bardziej szczegółowo specjalne funkcje, które on tutaj posiada. No i tutaj mamy funkcję resetowania, te, które możemy wyresetować. Wartość sondy, podgrzewania, mamy rezystancji w sondach HO2S. Tutaj mamy fuel, czyli reset funkcji paliwowych. Tu mamy oil, tak, czyli długość przebieg wymiany oleju.
Położenie przepustnicy. Tutaj mamy aktuator reset, throttle, aktuator reset. Tu mamy powietrze, tak, airflow, throttle body, airflow, kompensacja, reset. Ale jeszcze jest coś takiego jak funkcje inżynierskie, które on tutaj, zobaczcie, ma wywalone wszystkie na wierzch. Wchodzimy tylko w funkcje inżynierskie i na pewno ma bardzo dużo tego, naprawdę. Wejdziemy sobie tu normalnie w silnik, w lokalną diagnostykę. Nie uda mi się wszystkiego, słuchajcie, pokazać, bo już wiem, że czasu będzie. Nie chcę też, żeby te filmy były engine, AWD, manualna, jest system start stop, specjalne funkcje, reset function, engine, oil life, ok. No i tutaj nam, słuchajcie, pokazuje 99%, czyli udało nam się go zdiagnozować, zresetować. Tu mamy reset. No, mamy zresetowany. Dobra, słuchajcie, to tak na szybko pokazałem, co tutaj możemy sobie zrobić. Oczywiście to nie będzie jak gdyby pierwszy jeden film, który robię w tej chwili z użyciem Phoenixa. Myślę, że jeszcze będę filmy nagrywał, będę używał jego i będę wrzucał te filmy, jakie mamy tutaj możliwości. Dzięki przyjaciołom pozwolili. Wejdźmy jeszcze sobie we wtryskiwacze. To też jest taka jedna z ważniejszych rzeczy w dieslu. Myślę, że też może być ciekawa, jeżeli chodzi o układ paliwowy. Tu mamy kodowanie. No, tu mamy rocznik, to będzie jakiś 2.15. Mokka 1.6.
No i tutaj mamy, słuchajcie, nasze kody wtrysków. I teraz jeżeli byśmy chcieli sobie je, powiedzmy, wymienić, przepisać na inne, wchodzimy w konkretny, zaznaczamy. Ja sobie tu wejdę w wyjście, w quit, ponieważ nie będę mu zmieniał tych kodów, jest taka możliwość tutaj, tylko musimy wybrać odpowiedni rocznik auta i tak dalej, tak? Dobra, TPMS, zobaczymy, jak jest z TPMS-em, bo też tam pytania były odnośnie TPMS-a. Musimy sobie też wybrać nasze auto, Opel, OK. Mamy, no jak byliśmy tam w 2.15, wejdźmy i tutaj w 2.15, Mokka, OK, OK. Aha, czyli nie ma auto. Wychodzimy sobie z niej. Obsługa TPMS-a. Reset hamulca też nie będzie występował, bo tu jest zwykła dźwignia, nie jest elektryczny, więc tutaj no niestety nie zrobimy zbytnio wiele. Mamy też reset AdBlue. Mamy naprawdę różne funkcje inżynierskie tutaj. Reset SUS. Może słuchajcie, na tym, że tak powiem, zakończymy, bo będzie film bardzo długi, więc jeszcze dogram jakieś materiały. Zobaczymy może właśnie na Oplu Mokka, może nagramy jeszcze coś na innych autach, a może w komentarzach będą jakieś propozycje, żeby na jakimś, no, sprawdzić tego Phoenixa Plus. Ogólnie na razie nie mam problemów, no, co prawda znam ten język, więc nie ma problemów. Cały czas są aktualizacje, wejdziemy w upgrade'a, zobaczymy, czy coś mamy. No mamy jakiegoś tam Buicka i tak dalej, mamy coś tam do ściągnięcia. Słuchajcie, ten kwadracik, który na początku włączyłem. Dziękuję też firmie, która użyczyła diagnoskopu na testy. Auto X Scan. Wyłączyliśmy w tej chwili nasze nagrywanie i teraz gdzie znaleźć ten nasz system, w ogóle te nasze zapiski, prawda, ze zdjęć i tak dalej, nie? Zrobimy sobie jeszcze może Informacje użytkownika i tutaj będziemy mieli screen recorder, to jest właśnie to. Wchodzimy sobie i otwieramy sobie to i to, słuchajcie, już jest nagrane. Nasze nagranie się odtwarza w tej chwili. To, co my nagraliśmy, diagnozując to auto. Widzicie, że mamy cały zrzut ekranu nagrany. Tutaj mamy pasek na dole, on się przesuwa, ja go przesunę dalej. Jak widzicie, on ma tutaj sporo tych błędów. O, 16 błędów, to co nam zarejestrowało, prawda? Czyli o, teraz otworzyłem zakładkę, więc naprawdę bardzo fajna, przydatna funkcja. Za każdym razem można sobie to włączyć, jak diagnozujemy. No i oczywiście możemy to sobie zatrzymać, prawda? Cofać się stąd. Tu mamy podpisane. Możemy sobie tu, o, prawda? Tu mamy edycję tam na dole, jak widzieliście. I tu mamy fotoalbum. Tu mamy nasze zdjęcia. Dobra, odsuniemy sobie to. Teraz sobie weszliśmy w funkcję zdjęć. I tak na pamiątkę, słuchajcie, to sobie zrobię zdjęcie tego auta. Zapisane mamy i teraz wchodzimy w informację użytkownika. Screen record, a nie screen recorder, przepraszam, tylko fotoalbum. I mamy tutaj nasze zdjęcie naszego auta, które żeśmy sobie diagnozowali. Dobra, słuchajcie, no więc kończąc ogólnie ten materiał. Długopis jest superowy, słuchajcie, bo ma gumkę na końcu właśnie, którą widzieliście, jeździłem po ekranie. Strona przedstawiciela głównego na Polskę. Gdyby ktoś był tym zainteresowany diagnoskopem bądź jakimiś informacjami bardziej szczegółowymi i tak dalej, no to na końcu tego filmu pojawi się kontakt jakiś tam, powiedzmy, do osób, które są przedstawicielami. Pozdrawiam Maćków i całą ekipę firmy AutoXScan. Dziękuję za użyczenie sprzętu do diagnostyki, do pokazania tego sprzętu. Także jakby coś, to będziecie mieli pewnie gdzieś tam na dole Telefon, jakiś kontakt do firmy. Szumo nadawał, słuchajcie, Opel Mokka był na poligonie. Myślę, że następne filmy będą też ciekawe, coś tam nowego zawsze się pokaże, może kolejna część diagnoskopu, nie wykluczam innych rzeczy, natomiast ta będzie, powiedzmy, taka kontynuacja, tak? Kolejna część. Także trzymajcie się, szumo nadawał. Pozdrawiam.